Ładunki wybuchowe do kupienia na miejscu, w strefie Schengen. Terroryści brali to za każdą cenę. Mam dzięki temu teraz czysty zysk. Jak jeszcze wróci ISIS, stanę się już jedynym, niekwestionowanym królem tego śmietnika.
Kapitan Kolba. Jestem z kontrwywiadu. Jak pan zapewne widzi, przeprowadzamy międzynarodową akcję antyterrorystyczną. Namierzyliśmy budynek terrorystów. Teraz musimy go zinfiltrować. Wejdziemy tam pod przykrywką. Pan jako fachowiec, ja jako majster.
Na trzeźwo tego nie zrobię.